No i tak oto nastał grudzień, właściwie to już końcóweczka. Ostatnia niedziela, widać kapki śniegu. Pierwszy w tym roku. Długo nic się nie udało zrobić z racji strasznie ciapowatej pogody. Ale okazało się, że końcówka grudnia jest na tyle dobra, że można postawić kawałeczek dachu. O, te zieloniutkie beleczki to dzisiejsza i wczorajsza robota. Niewiele. No ale przez te parę godzin zdatnej pogody więcej się nie zdało zrobić. Trochę trochę się namęczyłem, bo nie pomyślałem sobie, jak ja to wszystko zmontuję. A jak przyszło to do roboty, okazuje się, że takie jakieś wiercenie na prędce, jakieś tam trzymanie wszystkiego w ręku, to się nie opłaca. Lepiej usiąść, tak jak zrobiłem to wczoraj, przemyśleć, jak ja to wszystko pomontuję. I w końcu wymyśliłem. Wejdę na górę, będzie więcej widać. I będzie też widać, ile tam jest właściwie miejsca na tej górze. Bo się okazało, że nie, nie jest tak źle. Wszystko czarne. Trochę więcej światła i ostrości. Nie chcę. Dobra, za chwilkę wyostrzę. Na razie trzeba się spinać bez a, schodów. Niestety. Ale chyba jakiś tymczasowy zrobię. O, tak jest na górze. Dalej nie ma ostrości. O, jest. Dobra, na chwilę muszę aparat odłożyć. O, o, widoczek na chwilę. Dobra, i jesteśmy na górze. Uff. Tak, to nawet jest tu sporo miejsca. Tu w głowę się nie bije. Dopiero jak przejdę dalej, to gdzieś w tym miejscu dopiero zahaczam głową. Więc jak na poddasze nie jest źle. Także jakieś prawie że dwa metry takiej dobrej przestrzeni, gdzie nie trzeba się schylać, będę miał. Dobra, i co do mocowania tych belek, bo to było najgorsze. Tu sprawa jest prosta. Na razie jedna śruba, będą dwie. Uff, ale już tego dzisiaj nie przykręcam, bo moja wkrętarka nie daje rady, trzeba coś mocniejszego kupić. Jednak wiertło dziesiątka na dwieście prawie długie to, to ponad siły wkrętarki za tam niecałe sto złotych.
Dobra, no i te mocowanka tutaj było najgorsze, bo są płytki z dwóch stron. Tu i tu, no i trzeba jakoś ucelować. Ten słupek sobie po prostu wierciłem z łapy, mówię, a jakoś trafię. No nie, to tak nie działa. <laughs> Nawet na dziewięćdziesięciu milimetrach to jest na oko zbyt duże odchylenie, więc zrobiłem sobie przyrząd. Teraz już go nie widać, ale po prostu przykręciłem sobie tutaj kątownik. Ładnie sobie sprawdziłem kątownikiem takim już ciesielskim. Ustawiłem i wierciłem po krawędzi tego kątownika i wszystko pięknie, ładnie trafiłem za pierwszym razem. Się tak nie wkurzyłem jak wczoraj, że a, poprawianie, rozwiercanie. A to drewno nie służy. Tak, i kolejny błąd popełniłem. Bo jak odsunę tą deseczkę, a tu już nie, bo jest ten eee, zasłonięte płytką. Ale tu widać, że musiałem przesunąć wieszak. Też oczywiście nie pomyślałem, że nie mogę w jednym miejscu dać i płytki, i wieszaka. No i było trzeba przekręcić. No, tak widać, jeszcze tam wieszak został po staremu. Trzeba go przesunąć, jak dojdę tam z, z pionową belką. Tak. To to, no to prosto. A i tutaj też była bardzo prosta sprawa. Są po prostu kątowniczki. Takiego właśnie użyłem jako przymiaru do wiercenia pod kątem prostym. Wystarczyło. Póki co sztywność tego wszystkiego jakaś wielka nie jest. No można to tak ruszać. No ale przyjdzie tego więcej, będzie spięte podłużną belą. Myślę, że będzie ok. No i tyle by to było. Tyle się udało zrobić, niewiele, ale zawsze coś.
A tu takie małe ekstra na koniec. Ostatni mój rendering, gdzie sobie meblowałem mój domeczek. Jak na, widać na górze udało się wcisnąć moje biuro nawet z biurkiem i komputerem. I oddzieloną sypialnię, która nawet nie jest taka mała. Jak widać, te pionowe belki, które dwie zamontowałem, wykorzystałem jako regały. No, powinien trochę zwiększyć tę przestrzeń użytkową. A tu też widać się po przekroju, że na dole gdzie jest kuchnia, jakiś fotel, łazienka. No i tyle.